Był katechetą w jednym z liceów, bardzo się staral. Miał na nazwisko, więc mówili o nim baran. Wiara była mu bliska, zawsze kochał to, co robił. Chociaż ludzie mu rzucali ciągle kłody pod nogi.
Katecheta to pedofil!
Ktoś na korytarzu krzyknął, on udawał, że nie słyszy, choć było mu bardzo przykro. Wszystko, co im mówił, raczej kwitowali śmiechem. Śmiał się z niego nawet jeden wuefista trener. Szczerze nie wiem, ile można znosić upokorzeń. Czasami myślał, że jest z dnia na dzień coraz gorzej.
Możesz cmoknąć mnie w dupę!
Ktoś pyskował mu stale, przecież znasz nastolatków, jakoś muszą się wyszaleć. Groził, że im wpisze pałę na półrocze z religii. Szydzili mu w twarz, mówiąc: Wszyscy go zlewali, nawet sam pan dyrektor, poklepując go po plecach, stwierdził: W jego sercu piekło zwolna zaczynało iskrzyć.
Nie bądź dziwny! Nie masz lekko.
Starał się jak mógł, pisał do rodziców listy i nikt nigdy nie chciał go traktować na serio. Przecież to tylko baran, on jest życiową ofermą. Nigdy nie miał lekko, był cherlawym dzieckiem, rówieśnicy mu cisnęli, że powinien nosić kieckę. Oceny miał kiepskie, szkoła była straszna, aparycja anemika nie pomogła mu w przyjaźniach. Mieszkała z nim babcia, siwa gruba jędza, miała słabość do sadyzmu, lubiła się nad nim znęcać. Klękaj ty pomiocie i nie waż mi się płakać, to ty jesteś powodem, czemu tata zmarł na raka. Matka też odeszła po tym, jak go urodziła. Uciekła z jakimś Niemcem szybciej niż struś pędzi wiatr. Wyrósł z niego dziwak i nikt nie przypuszczał, że jego przemiła babcia wchodzi wnuczkowi do łóżka. Sędziwa staruszka nie była normalna, groziła, że sekatorem obetnie mu genitalia. Stara wariatka chroniła go przed dziećmi, albo trzymała go w szafie, albo kazała się pieprzyć. Nie było ucieczki, ale jakoś to przeżył. Skończył pedagogikę, później kurs katechezy. Cztery lata uczył i też nie miał łatwo. Wczoraj na długiej przerwie ktoś w niego rzucił kanapką. Szkolnictwo to bagno, gówniane zarobki. O jakimkolwiek szacunku do starszych zapomnij. Każdy chciał go upodlić, nauczyciel popychadło, a jak już kogoś zjebiesz, to przyjdzie do ciebie z matką. W końcu mu siadło, każdy kiedyś pęka. Stanął przed swoją klasą, przecierając swetrem denka i przysięgam, że nigdy nie był tak spokojny jeszcze kiedy oznajmił wszystkim, że ich bierze na wycieczkę. Baran wynajął autokar, zebrał od rodziców zgody, żeby z maturalną klasą pojechać do Częstochowy.
Zajebisty pomysł!
Mówili chłopacy w klasie.
Tak się spiję i zjaram, żeby stracić kurwa zasięg.
Wcześniej wyruszyli w trasę, trochę zajmie im dojazd. Ktoś na tylnią szybę wkleił rozkładówkę z Playboya. Ktoś z iPhone'a puścił rap, same ordynarne teksty. Śmiali się, że baran jako kierowca jest równie kiepski. W butelki od Pepsi porozlewali drinki dla zabawy. Do okien przystawiali gołe tyłki I nikt z nich nie skumał, że na drodze opadł szlaban. Większość była najebana, każdy śmiał się i gadał.
Chwalmy Pana!
Krzyknął baran, nie puszczając kółka, a na jego twarzy pojawiła się jakby ulga, ktoś wyszeptał. O kurwa. Jakby nie dowierzał oczom i autobus, niszcząc szlaban, wjechał pod pędzący pociąg. Baran się ocknął mocno przepocona pościel. Zgrzyt metalu z jego snu dźwięczał w głowie coraz mocniej. Przez otwarte drzwi na oścież weszła psychiczna starucha. Dziś jest pierwszy dzień szkoły jej siedmioletniego wnuka.